W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Matko Słowa Bożego,
Módl się za nami.
Święty Łukaszu,
Módl się za nami.
<clears throat> Tak naprawdę jesteśmy jakby w połowie drogi, w takim sensie, że doszliśmy do ósmego rozdziału, to nawet nie jest, to jest jedna trzecia. <clears throat> Jedna trzecia Ewangelii, licząc po rozdziałach, oczywiście tak orientacyjnie. Ale widzieliśmy, że ten początek, początkowe rozdziały Łukaszowej Ewangelii zaprosiły nas do takiej uważności na to, by, by wypatrywać te miejsca, wysłuchiwać je no, tam, gdzie jest mowa o Słowie Bożym. I gdybyśmy czytali dalej ten ósmy rozdział, za chwilę przyjdzie matka Jezusa, jego bracia i będą chcieli zobaczyć się z Jezusem. I Jezus powie im znowu to, co, <clears throat> to, co jest istotą, że ta bliskość z Nim definiowana jest poprzez Słowo, Słowo Boże. Ten, który słucha Słowa i czyni je. Kto słucha Słowa Bożego i czyni je, ten jest mi bratem, ten jest mi matką, bratem i siostrą. <clears throat> Czyli nasze przebywanie ze Słowem Bożym i życie tym Słowem sprawia, że znaczy owocuje również tym, że między nami a Panem Jezusem tworzy się zażyłość, taka bliska jak więzy krwi. Ten jest mi matką, bratem i siostrą.
Bardzo może to nas zaskoczyć, jak to być matką Jezusa. <clears throat> Ja jako mężczyzna, jak ja mam być matką? <laughs> Ale całe szczęście jest bratem jeszcze dodatek. Mam ulgę. <laughs> Ale chodzi właśnie o taką, no oczywiście to też jest parabola przenośna, nie? Czy alegoria, która, w której Pan Jezus wyraża taką siłę relacji, która, tak jak jest w naturalnych relacjach, że mamy najsilniejszą relację mamy z matką, ponieważ ona nas nosiła w swoim łonie przez dziewięć miesięcy, karmiła nas sobą, karmiła na początku, <clears throat> potem karmiła nas też słowem. Nie chcę tu pomijać roli ojca też, bo to czasami w tej takiej katolickiej naszej teologii jest tylko matka. Jest taka książka napisana jakiegoś księdza, sylwetki ma, ma, matek kapłanów. A ciekawe, czemu nikt nie napisał sylwetki ojców kapłanów? No nie? Jak oni są jakby tak, tacy trochę wyco-, wycofani, no nie, jakby tylko... Ale może to też dlatego, że właśnie jest tak silna, silna relacja <clears throat> między, między dzieckiem a matką. I też jeszcze wcześniej nikt nie, nikt nie, nie zapala lampy i nie, nie przykrywa naczyniem, ale wstawia na świeczniku, aby świeciło wszystkim świecącym. To, tak jak mówię, tutaj już jest zapowiedź pójścia dalej w, w tą, tę dynamikę życia Słowem Bożym. Ono rzeczywiście jest jak światło. Ktoś, kto przyjął to światło, przyjął światło Słowa Bożego, nie, nie chowa tego dla siebie tylko, ale to światło ma być właśnie dane innym. Stąd też tutaj w osiemnastym wersecie jest taki, osiem osiemnaście jest takie ciekawe stwierdzenie. Patrzcie, jak słuchacie. Patrzcie, jak słuchacie. <clears throat> Czy, mieć, czy miejcie uważność to, w jaki sposób słuchacie i czego słuchacie. Co karmi nasze serca. Jaki jest ten pokarm właśnie słowa, skąd on płynie. To jest taka, no, może być osobista odpowiedzialność za, za nasz, nasz rozwój, za nasze wnętrze, za to, czym żyjemy, czy to mówimy, czym sami żyjemy, czym się karmimy.
Dlatego Słowo Boże ciągle otwiera przed nami ten skar-, ten skarbiec i stary, i nowy, czyli Ojciec wydobywa właśnie, ten rzeczony Ojciec ze skarbca wydobywa rzeczy stare i nowe. I tak też jest właśnie ze Słowem Bożym, że ono daje nam siebie w tym, co zostało zapisane <clears throat> właśnie w, w tym pierwszym testamencie, czyli w Starym Testamencie. To nie, ten, ten przymiotnik stary nie jest, nie powinien być rozumiany jako przestarzały. To już tak stary, że trzeba to zutylizować, tylko stary w sensie starszy, nie? Ten, ten pierwszy. Te historie biblijne, które, w których Bóg realizował swoją wolę i wobec poszczególnych ludzi, czy też narodów, a szczególnie tego jednego. <clears throat> Więc w dalszym ciągu ten ósmy rozdział taki właśnie jest zorientowany na słowo, na to, jak mamy nim żyć i jak, co się dzieje, kiedy je przyjmujemy. Jeśli tak przeczytamy ten, ten, te dalsze wersety właśnie w świetle tych poprzednich, tych, cośmy rozważali w ciągu dnia, gdzie kulminacyjnym momentem było serce dobre i piękne, które przyjmuje i zatrzymuje słowo, to potem inaczej rozumiemy to, znaczy inaczej jakby widzimy, że Jezusowi w dalszym ciągu o to chodzi. Że chodzi o tę lampę słowa, o to, że ono dodaje, ten kto ma, temu będzie dodane, a kto nie ma, temu zabiorą to, co wydaje mu się mieć. Pod pewnym względem to jest bardzo ważne, że słowo jakoś dokonuje takiego oderwania nas od tego, co, albo oderwania od nas tego, co jest mało wartościowe, czy co jest jakąś iluzją. To nie jest tylko tak, że to jest słowo niesprawiedliwe, tak <clears throat> jak z tymi, z tymi talentami. Ale ma już dziesięć, po co mu jeszcze dziesięć, po co mu jeszcze jeden? Kto ma, temu będzie dodane, kto nie mu, temu zabiorą to, co mu się wydaje, że ma. Chodzi właśnie o ten realizm słowa, który strzeże nas przed, przed tym, co mi się tylko wydaje. <clears throat> Inaczej mówiąc, tutaj podchodząc od strony też takiego wejścia w kontemplację, Słowo Boże też nas jakoś uczy realizmu życia, kontaktu z rzeczywistością.
Patrzcie, jak słuchacie. Te dwa zmysły, one muszą się dogadać ze sobą. <laughs> Muszą być spójne. Świadectwo dwóch jest prawdziwe. Czy to, co, to, co widzę, jest też tym, co słyszę? Czy to, co słyszę, jest tym, to, co widzę? Tak weryfikujemy najczęściej też no, czyjeś postawy. Coś ktoś mówi, ale patrzymy, co robi. Ktoś coś robi, ale patrzymy, czy słuchamy, co mówi. Słowo nas właśnie kontaktuje z rzeczywistością, urealnia również od tej strony, że nam wytrąca pewne iluzje, które, na których nie byłoby dobrze budować swojego życia. <clears throat> Nie dlatego, że słowo coś ma przeciwko nam, czy nas jakoś podstawia nam nogę, tylko kontakt z rzeczywistością jest bardzo terapeutyczny, <clears throat> mówiąc od strony ludzkiej. Dlatego, że jakby za tą całą warstwą, nazwijmy tą postrzegalną rzeczywistości, która nas otacza, która dociera do nas poprzez zmysły, skrywa się zamysł Boga, Jego mądrość, Jego opatrzność. Jakby to Słowo Boże nas tego uczy, takiego przenikliwego spojrzenia na to, co jest, ale poprzez to, co jest, do, patrzymy na tego, który jest. Kontemplatyk jest człowiekiem, który nie jest oderwany właśnie od, od ziemi, ponieważ wtedy jego kontemplacja byłaby fałszywa. To, co jakoś nadmieniłem, że w tym żartobliwym powiedzeniu, że można mieć wizję siebie, takiego siebie, który, je, który ma wizję. I tak, takim, taką wizję, w której jest się rozradowanym. <clears throat> Ale jak mówi na innym miejscu jakiś mędrzec światowy, <laughs> wyobraźnia czyni głupców szczęśliwymi, ale nie czyni ich mądrymi. <laughs> Nie, nie mam nic przeciwko wyobraźni, ona jest potrzebna szczególnie w obszarze artystycznej, ona jest, funkcjonuje bardzo pięknie, natomiast jeśli chodzi o życie duchowe, no to ona może być imitacją życia duchowego i wtedy jest szkodliwa. Wtedy jest to takie zwodzenie. <clears throat> Więc kontemplatyk jest człowiekiem, czy powinien być osadzonym w rzeczywistości, która kontakt, jego, jego życie, jego otwartość kontaktuje go z tym, co jest, a nie z tym, co mogłoby być. Na poziomie, popatrzmy, że na poziomie na przykład teologicznym bardzo dużo czasu stracili teolodzy na to, żeby rozważać to, co by było gdyby. Co by było, gdyby Matka Boża powiedziała, no nie wiem, być może zastanowię się. Czy co by było, gdyby powiedziała nie? Hmm. To jest bardzo takie pociągające, takie, bo tu się można, jakby umysł może się wykreować na właśnie na pewną, na pewnego stwórcę nowych idei, nowych, nowych nurtów i tak dalej. Natomiast w gruncie rzeczy teologia ma być, ma być spotkaniem w świetle Bożej obecności i Bożej mądrości z tym, co jest, a nie z tym, co mogłoby być. Co by było, gdyby? I z tego nas też leczy bardzo kontemplacja, chociażby poprzez taki trud bycia w, w tej modlitwie. Że czasami jakieś oschłości takie, że nic do nas, nic do nas nie dociera, wydaje się, że jest jakaś pustka. Nie mamy jakichś pobożnych myśli na tej kontemplacji. A tutaj na konferencji tyle tam opowiadano o tym. To nie działa w ogóle, to jestem zawiedziony. <clears throat> W pewien sposób to, to jest, myślę, że, znaczy nie myślę, jest to prawdziwe bardzo doświadczenie tej, tej, tej tak zwanej pustki, czy pe- pewnej ciszy. Bo być może ta pustka, czy ta cisza, która, która się zjawia w nas, jest takim zwiastunem, że na samym dnie tego, co wydaje nam się puste, jest, jest jakaś delikatna obecność tego, który podtrzymuje nas w istnieniu. Czy też kiedy, kiedy jest to, to takie milczenie słowa, to też coś ważnego się wydarza, że, że jakby Bóg chce nas oswoić z tym, że nie zawsze musi do nas mówić, w sensie, że nie zawsze musimy jakoś być, no jak to się mówi, no, pobudzeni. No nie? <clears throat> Są też takie momenty, kiedy jest tak cicho, nie? Kiedy jest milczenie. To jest też takie uczenie się obecności. Od, odpowiadam obecnością na obecność.
To, to nas też trochę uczy takiej powściągliwości w słowach, żeby nie być rozgadanym. Tak sobie czasem myślę o różnego rodzaju takich na przykład objawieniach Matki Bożej. To, co mnie jakoś fascynuje w tych objawieniach, to to, to że Matka Boża nie jest rozgadana. <laughs> Nie jest jakaś taka w cudzysłowie roztrzepana w tym opowiadaniu. Jest jakaś taka powściągliwa też w tym, w tym przekazie. Mówi to, co jest ważne, istotne. I niekiedy nie, nie ma tam wielu słów. Jest obecność, jest oczywiście, są, są to doświadczenia osób, które mają takie, taką łaskę, ale jakaś autentyczność mi się wiąże właśnie częściej z tym, że jest tam mniej niż więcej słów. Z tego względu, że nawet w ten sposób Maryja daje pierwszeństwo jedynemu Słowu, jedynemu Słowu Ojca, <clears throat> odwiecznemu Słowu Ojca. Ale jeśli już mówi, to też na Niego wskazuje. Kończymy tę rekolekcję z taką nadzieją, że jakoś uchwyciliśmy pewną, to, tę złotą nić płynącą przez Ewangelię Łukasza jako jeden z kluczy do czytania tej Ewangelii. Tak jak mówiliśmy na wstępie, że takim kluczem może być na przykład modlitwa Jezusa w Ewangelii Łukasza, klucz na przykład posiłków, uczt, w których Jezus jest obecny. Kluczem do czytania tej Ewangelii jest właśnie to, że Jezus jest w drodze. <clears throat> Albo też innym takim kluczem do czytania tej Ewangelii jest ta relacja między Jezusem a uczniami. W których momentach tej Ewangelii, co tam się wydarza, kiedy Łukasz koncentruje naszą uwagę na tym, że jest Jezus i uczniowie, albo Jezus i dwunastu. W których, w jakich okolicznościach oni są razem, co tam się wydarza. Zobaczmy, ile mamy takiego, takich pomysłów, nazwijmy to, przybliżając się trochę do Ewangelii Łukaszowej, widzimy, że ona ma jest też wielopoziomowa, czy wielo, wielowątkowa od takiej strony, że, ma, że to nie chodzi, że to jest taki miszmasz, tylko są pewne, pewne linie, pewne wątki, które się, które prowadzą przez, przez tę Ewangelię.
<clears throat> Tak się ona odsłania właśnie. Ale to czasami trzeba zrobić taki, poczytać tę Ewangelię, przeczytać raz, drugi, trzeci, oczywiście nie w jeden dzień, ale potem zrobić takie małe, małe oddalenie. Ja pamiętam, kiedyś sobie wydrukowałem całą Ewangelię Świętego Jana i rozwiesiłem na ścianie. No nie, tak całą ścianę mi zajęło kartkami A cztery. Z takim pragnieniem, żeby zobaczyć tę, tę Ewangelię, te rozdziały, <laughs> podążać, jak one się układają, właśnie jakie tam są tematy. Żeby mieć taki, takie spojrzenie właśnie na, z pewnej odległości na całość, nie? Po to, żeby potem móc się przybliżyć do, do jakiegoś miejsca, mając świadomości tego, że to jest właśnie w tym, a nie innym miejscu. To jest taki, a nie inne wydarzenie. <clears throat> To jest taki, a nie inny moment życia Jezusa. To może pomóc właśnie w takim przybliżeniu się, paradoksalnie, trochę się oddalić, żeby się przybliżyć. A teraz <clears throat> ten, w ten wieczór dzisiaj zrobimy jeszcze czas dzielenia się. Też będzie taki paradoks. Teraz się podzielimy, żeby pomnożyć. <laughs> Oczywiście, że zasady dzielenia się, kolacja są nam, chociaż dzisiaj, chociaż raz pora pasuje z tym słowem kolacjo. <laughs> Bo zwykle mamy <clears throat> kolację w poranek ostatniego pełnego dnia, dziś wyjątkowo będzie wieczorem. Kolacjo, czyli mówić razem, nie opowiadać, ale nie jednocześnie. Nie? Bo jak zacznie mówić jednocześnie, to, to może mieć kłopot z, z usłyszeniem siebie nawzajem. A więc czas dzielenia się to jest też na tyle, ile chcemy się otworzyć, z dyskrecją, z zaufaniem, to, że to zostanie, to co usłyszymy, zostanie w, w, no, w, w obszarach mojego sekretu. Jutro w kioskach się nie ukaże wydanie specjalne <laughs> z wyznaniem. <clears throat> To chodzi o to, żeby mieć właśnie taki... Często jak w różnych wspólnotach jest czas dzielenia się, to niekiedy bywa to trudne, bo potem w takim życiu wspólnym, szczególnie jak się jest, to potem to jest tak delikatne, że, że czasami ktoś może nieopatrznie coś powiedzieć takiego, co będzie komentarzem do tego, co usłyszała ta osoba na, na dzieleniu się, albo wprost niektórzy kogoś tam rozliczają. A mówiłaś, że coś tam, a mówiłeś, że ten, a robisz coś innego. No i to jest takie bardzo trudne wtedy, bo się ludzie zamykają, no nie uciekają od takiego dzielenia. To nie chodzi o to, żeby z, ze Słowa Bożego zrobić sobie wałek do tłuczenia głowy i rozliczać kogoś, tylko po to, żeby tym słowem się nawzajem wzmocnić, nie wzbogacić.
A propos piękna języka polskiego, to kiedyś pamiętam, pan Zanussi nas napominał w seminarium, jeszcze jak to były lata dziewięćdziesiąte, to mówił, że w języku, w słowniku języka polskiego nie ma słowa ubogacić, tylko jest słowo wzbogacić. To też jest efekt tego teologizowania, bo swoim ubóstwem nas ubogacił. No, to pewnie już tak weszło do, do użytku, że, że już się pewnie tego, jak to zwykle bywa w ewolucji języka, pewne zjawiska potem przechodzą jako, jako stały element językowy. W każdym razie o dwudziestej się spotkamy na adoracji, więc do tego czasu myślę, że będzie czas na, będzie chwila na to, żeby się podzielić i wzajemnie się wzbogacić darem słowa. <laughs> Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.